Pan Bóg mówi dzisiaj, że gdybyśmy przestrzegali Jego przykazań, to mielibyśmy pokój jak rzekę. Rzeka to koryto, to pewien nurt i rzeka ma pewne ujście. Życie człowieka według pokoju Bożego mogłoby być właśnie tak skonstruowane. Pewne ramy działania, pewien nurt postępowania i pójście do przodu. Praca, życie pod kątem celu, tego ujścia ostatecznego naszego życia. Pan Bóg także mówi, że nasze życie mogłoby być sprawiedliwe, a ta sprawiedliwość jak morze. Morze, ocean, duża woda, przestrzeń, po horyzont, dalekie widoki, ale równocześnie szum, który morza, który ostrzega albo uspokaja. Myślę, że nasza sprawiedliwość powinna być dla ludzi ewidentna, powinna być jak szum morza. Ludzie powinni wiedzieć o tym, że nasze serce kieruje się Bożą sprawiedliwością. Nie ma względu na człowieka i na okoliczności.